Pewnego dnia, gdy jechałem sobie ulicą, pomyślałem, czy w tym małym rowiku mogą pływać jakieś ryby. Każdy normalny wędkarz zapewne od razu by odmówił, znając, jaka będzie odpowiedź. Ale ci, co oglądają mnie jakiś czas, wiedzą, że do normalnych nie należę i zamiast łowić na zwykłych jeziorach lub komercjach, to muszę szukać przygód wędkarskich w rowach. Wiedziałem, że nie będzie to łatwe. Nawet mój kolega, który nie przepada za łowieniem, się zaśmiał, gdy usłyszał mój plan. Do tego nigdy w takim miejscu nie łowiłem. Totalne bagno, w którym od razu widać, że nie ma ryb. Do tego obok ulica, która cały czas wydaje głośne dźwięki. Nawet jakby były tam ryby, to temperatura doprowadzająca miejsce do tego, że niedługo i tak by wyschło. Ale mimo złych myśli zaplanowałem sobie dzień, w którym spakuję się i pojadę tam na polowania i zwiedzanie.
Tutaj ogólnie, nie wiem, czy tu może coś pływać. To jest po prostu wylana kałuża z tych pól uprawnych woda. Mam wędkę ze sobą, <laughs> nie sądzę, że, że będę ją nawet zarzucał, ale chodź, idziemy po drugą, na drugą stronę.
Przeszliśmy na drugą stronę bagien.
Nakładam białe robaki.
Zarzuciłem wędkę i poszliśmy pod most.
Mega czysto, o jak dźwięk jaki jest. Dobrze mnie pewnie słychać. Na razie nic tu niestety nie widzimy. O, tam się coś ciągnie. No tu niestety już jest wyschnięte, ale ja mam pewien plan.
Poleciałem dronem wzdłuż ciągnącego się strumyka i zobaczcie, co znalazłem. Dziwne jezioro, którego nawet nie widać na Google Mapsie.
Nie po to mam wędkę do trzech gram wyrzutu i taki malutki spławiczek, bo wiadomo, gdzie my łowimy.
Postanowiłem, że pójdę od drugiej strony tego dziwnego jeziora. Nie wiedziałem jeszcze, że będzie to moja najgorsza wyprawa w życiu, bo wtedy, kiedy tam wchodziłem, na rozładowanym już telefonie przyszedł mi S M S od alertu R C B, zapowiadającego o silnych burzach, a ja, nie wiedząc jeszcze, że wchodzę w totalne bagna, zaryzykowałem.
Dobra, idę tak już sobie z trzy godziny gdzieś. Jest nieciekawie, bo jestem głodny, zaraz będzie ciemno, a ja dalej nie doszedłem do miejsca. Ja pierdzielę. Czyżby dotarłem na miejsce?
Zaznaczyłem miejsce złamanym patykiem, abym potem się nie zgubił wracając. Nie sądzę, żeby kiedykolwiek w takim miejscu był jakiś wędkarz.
Robię sobie taką właśnie ścieżkę. Sil, mam nadzieję, że nie zapadnę się pod bagna.
Robiłem sobie ścieżkę z trzciny i nagle zaczęły się totalne bagna.
O, o. Co teraz? Ja pierdzielę, czemu ja w takie miejsca wchodzę?
Niestety zdałem sobie z tego sprawę dopiero wtedy, kiedy zaczął wiać potężny wiatr. Nawet nie zdążyłem oddać rzutu, zaczął się dziwny wiatr, potem była burza i wpadłem jeszcze w bagna podczas ucieczki.
Nie.
Nie sądziłem, że takie miejsca w moim rejonie miasta jeszcze istnieją. To jezioro ma jakąś klątwę, bo pierwszy raz w życiu miałem sytuację, gdzie doszedłem do miejsca i nie zarzuciłem wędką. Te bagna i brak dostępu do wody na pewno skrywają jakąś dużą rybę. Właśnie, bagno nie idzie tylko w jedną stronę, może przechodzić w różne miejsca, tak samo jak rzeka. Patrząc na Google Mapsach, gdzie może to dopłynąć, okazało się, że kilka kilometrów dalej te bagno ciągnie się do małej rzeczki, w której to trzy lata temu łowiłem masę dużych okoni. Zapomniane ścieki, w których możliwe, że nadal czai się coś wielkiego. Musiałem to sprawdzić. W międzyczasie, jak jadę na te ścieki, Zobaczcie, jak dzień wcześniej poszedłem na bardzo niebezpieczną nockę. Postanowiłem, że zapoluję na węgorza i sandacza. Aby pojechać na miejscówkę, musiałem przejechać przez wielki las, ale niestety coś mi w tym przeszkodziło.
Zobaczcie, co tu się stało. Jakiś pęcherz pławny. Ale jakby jakieś płuca, jakieś ryby, opona tu mi wyszła. A ja teraz nie mogę nawet jechać. Się okazało, że zamknęli drogę, bo jakieś niewypały są. Z roweru prawie nie mogę jechać w ogóle. A przede mną, o, nawet nie widać nic. Zobaczcie. Na samej dętce to jest. Jest taka tragedia, zobaczcie, jak ciemno. Nic nie widać. To jest, to jest las tutaj obok. Po dętce mam jeden flak i mam drugi flak. Cały wpadłem w bagna, nic nie złowiłem. Przede mną jeszcze jakieś siedem kilometrów.
Do tego jak przyjechałem, to zepsuł mi się mikrofon.
Stała się bardzo dziwna sytuacja z mikrofonem.
Zarzuciłem trzy wędki na żywca i wpadłem na dziwny pomysł.
Ale muszę pozbyć się komarów. Czekamy chwilę na komara.
A propos tej dziwnej zasiadki, na mego świeżo założonego Instagrama wleciało nowe zdjęcie.
Komarów nie ma przez najbliższe dziesięć minut. Jak tam sytuacja u was? Ujuju, widzę, że tutaj stypa jest, tam jeden sztywny git leży.
Poza podpalaniem sobie butów nic się nie wydarzyło.
Znaleźliśmy te miejsce w nietypowy sposób. Patrzyłem sobie na Google Maps o drugiej w nocy, cztery godziny przed wyjazdem właśnie na to miejsce, gdzie zaraz się udamy. To jest takie mega dziwne jezioro. Jezioro, nie wiem jak to nazwać, bo to jest kurde taka żwirownia. Takie miejsce je trzeba odkryć. Ja pierdzielę, jakie tu jest miejsce. No zobacz. Borys, tak rzucasz przynętę. Ona jest, chłopie, na jakiejś głębinie. Takie branie, takie chłopie.
Często słyszałem od dziadków, że właśnie w takich miejscach łowili duże ryby. Będę musiał to w przyszłości sprawdzić.
O kurde. Legendarne przynęty na miejsce, na którym mówiłem bardzo dawno temu. Mam pompkę, bo już mam flaka w rowerze.
Po kilku godzinach w końcu dotarliśmy na miejsce.
Ile, ile kilometrów od domu jesteśmy?
Trzydzieści.
O Boże. To my wieczorem wrócimy tutaj. Biorę wędkę, bo już kurde nie wiem. Ja pierdziu.
Pierwszy rzut na mikrorobaczka.
Był. Był pierwszy okoń. Jest jakiś odzew w końcu. Jest. Siedzi. Siedzi ryba. Pierwsza ryba.
Porzucałem trochę więcej i chociaż trafiło się coś większego od tamtego poprzedniego okonia.
Jest. Ty! O kurde, w końcu. Jakiś kurde...
Poszedłem w dalszą część, aby sprawdzić, dokąd dociera ta mikrorzeczka.
Za nurtem cały czas idzie ten mój muł. Ja idę zobaczyć, co tam się kryje. To fajne miejsce ogólnie tu jest, jakby tu by były ryby. To wygląda jak rzeczka pstrągowa, tak ładnie to wygląda. To co jest? Jakieś tam kurde, co to?
W tym momencie, gdy ja zachwycałem się tamtą małą rzeczką, mój kolega założył starą kamerkę i zarzucił wędkę pod most.
Jest, jest, jest ryba. Jaki wielki! Chodź, tu mam rybę!
Ej, idę tutaj.
Niestety nic nie słyszałem, bo obok mnie był głośny nurt.
Co to jest?
Nie.
Po dotarciu na miejsce i dowiedzeniu się o sytuacji nie byłem zbytnio rozczarowany. Podejrzenia były o zwykłym pięćdziesięciocentymetrowym szczupaku, który był po prostu silny. Dodam jeszcze, że była to wędka do trzech gram wyrzutu, więc mogła być to średnia ryba. Ale do czego zmierzam? Wtedy, kiedy tu byłem trzy lata temu, złowiłem sporego okonia i myślę, że nie był to szczupak ani nic innego, tylko po prostu jakiś czterdziestocentymetrowy garbus, który się tam czaił i zaatakował przynętę, tak jak to było wtedy. Był to totalnie niespodziewany zarzut.
Jest. Jo! Potwór! Potwór! Nie, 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 nie.
Był to jeden z wielu okoni łowionych w tamtym okresie. Było ich tam tyle, że brały prawie cały czas.
Jest. Jest. Jo! Największy!
Ale poczekajcie, dostęp do tego ma przecież jezioro, a więc może okonie nie zdążyły wypłynąć jeszcze z niego do tej mikrorzeczki. Muszę to sprawdzić i się na nie wybrać. Nie zdążyłem włączyć kamerki, pierwszy rzut i siedzi ryba.
Jest, siedzi ryba, słuchajcie. Siedzi. Siedzi, co to jest za ryba? Jaki okoń! Jaki gigant! Ja pierdzielę! Jaki... Nie, dobra, nie. To jest niemożliwe, co ja właśnie zrobiłem. Patrzcie to.
Totalnie nie spodziewałem się takiej ryby w takim miejscu. Jest szansa, że tamta ryba spod tego pomostu to taki właśnie okoń. Zamiast łowić w rowach, to przydałoby się zwiedzić jakieś fajne łowisko. Jeżeli macie jakieś z dużymi rybami w okolicy Mazur, to piszcie na mojego Gmaila albo Instagrama lub też Discorda. Chętnie odwiedzę. W tym filmie złowiłem wiele dużych ryb w małej bagnistej rzeczce.